Cześć, ja jestem Kaz i witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Celeste z, w przygodach Madeline i jej złego klona, z którym aktualnie próbujemy... Trafiło mnie? O kurde. Z którym aktualnie próbujemy coś zrobić i się go... I być jak Naruto i go przytulić. A, bo trochę tak to wygląda, nie? Za każdym razem tam do niej dolatujemy, chcemy ją przytulić, ale ona nie chce i ucieka coraz dalej i dalej. Zobaczymy, czy nam się to uda ostatecznie. O! I to jest chyba jeden... No, ten moment jest naprawdę już taki bardzo trudny, jeżeli mam być szczery. I troszeczkę ode mnie już wymaga tych umiejętności. Zresztą w zeszłym odcinku już troszeczkę e, tu z naszym klonem się e, s, trochę biliśmy. No i zobaczymy, ile nam się uda teraz z tego wyłapać wszystkiego. O, co? Co? Trzeba było schodzić. Okej. Dobra, ona jest tam, to trzeba tak naprawdę troszeczkę na biegu to zrobić. Czyli mm, po pokonaniu tej pierwszej od razu tam przelatywać dalej i próbować a, tej. A, po pokonaniu tej od razu tam spróbować przelecieć dalej i się pozbyć drugiego, a, drugiego klona. No właśnie. O! A, to dookoła! Nie! <laughs> Od nowa? No w sumie zapisu nie było. I tak naprawdę to nie było za bardzo gdzie go zrobić. Dobra. Nareszcie jakiś zapis. I uciekamy przed laserem kolejnym. Tylko teraz on leci... Znaczy podejrzewam, że to jest dlatego, że on jest bardzo daleko. I on leci... On leci równo. Co mnie tam trafiło?
No on tu, wydaje mi się, że on tu leci dosyć równo, równolegle do, mm, do krawędzi. Teraz dopiero, właśnie, teraz dopiero się to zmieniło. Czyli ona jest strasznie daleko. Ale już ją było widać. I to jest um, jeden tylko poziom. Tu się nic więcej nie dzieje. Okej. Zniszczone diamenty, które nas zabijały, czy tam matki, czy co to było. Chyba koniec. Teraz już musimy tylko do niej podejść. Okej. Ale my nie chcemy cię porzucać. No właśnie. I to jest coś bardziej normalnego. Zaakceptowała po prostu swoją drugą połówkę, tą swoje teoretycznie gorsze ja. Jak Naruto, no. I ją wchłonie, czy coś się zrobi z nią? Powinna ją wchłonąć. Dokładnie. I coś jest level up. Aha, mamy... O, naprawdę. Mamy dwa dashe. Czyli coś, co byśmy i tak prawdopodobnie potrzebowali do przejścia całego, całej tej góry. Tu oczywiście część, tak jak widzicie, jeszcze dałoby radę zrobić z jednym dashem, natomiast drugi dash sporo pomaga. O, jeszcze taki bonusik. Jeszcze ona nas potrafi wyrzucić gdzieś tam wysoko, wysoko. Tak swoją drogą jestem ciekaw, czemu Madeline naprawdę chce wejść na tą górę. Um, trochę już się przyzwyczaiła do tego, co ma.
I zaakceptowała siebie, więc może jeszcze czegoś potrzebuje na samej górze. Ciekawe, co tam w ogóle jest w tej samej, w tej całej świątyni. Najlepsze jest to, że nasz, nasze drugie ja mogłoby spokojnie polecieć na górę, bo lewituje i niczym by się nie przejmowała. A tu no, będziemy się wspinać raczej klasycznie, klasycznie niż ten, niż byśmy chcieli. Bo wykorzystując jej lewitację moglibyśmy się nam dostać naprawdę, w sensie na samą górę w moment. No i babcia mówi, że to mimo wszystko, mimo posiadania naszego tego drugiego ja, będzie i tak ciężką wyprawą. Zobaczymy. I chapter skończony. Skończony, zostawiliśmy plecak. To będzie go pilnował. Jest babcia, jest kruk, jest nasze drugie ja. No i sama oczywiście Madeline. Zgonów sto dwadzieścia dwa. Zaraz dobijemy do Top of the Mountain. Zaraz dobijemy do tysiąca zgonów. Chyba już nawet zaliczyłem tysiąc zgonów. The Summit, czyli szczyt. Zobaczymy, jak będzie wyglądał ostatni chapter. Zostaliśmy bardzo wysoko wybici. No i o proszę, kryształki odnawiają nasze dasze oba. Także to jest coś. I to też nam odnawia dasha. Hmm, hmm, hmm. Okej. Ale to prawda. Nawet z, z naszym klonem to nie jest nic prostego do wykonania. Jest to swego rodzaju wyzwanie. Pierwszy pod skosem.
Dobra. Mm, co ja zrobiłem? Tu już w ogóle popłynąłem. Okej. Udało się. Mm. Hmm. Dobra. Czy tu coś? Jest coś. Są truskaweczki. Okej. No dobrze by było może je zdo- zdobyć, jeżeli się tylko to uda. Jakikolwiek, no wiecie, już dawno nie zdobyłem truskawek tak naprawdę. Trochę prze- przesadziłem. Okej. O, było tak blisko. Mm. Jedną to spokojnie. Ta nie wydaje się być taka trudna znowu. Tylko trzeba naprawdę bardzo szybko klikać w niektórych momentach. Okej. Tu. Dobra, jedna jest. Okej, jest i druga. Także dwie truskawki już są. To już jest lepiej niż w, w, na poprzedniej mapie. Bo cokolwiek byliśmy w stanie tu zdobyć. Uuu. Uuu. Nie wiem, czy ta truskawka jest w moim zasięgu. Teoretycznie myślę, że dałbym radę. Jakoś może.
Hmm. Pod skosem? W sumie? Nie. Chyba że z prawej strony. To może się uda. Okej. Tu. Uuu. Tak blisko, a jednak tak daleko. Dobra, to już chciałem za szybko. Okej, to. To. Mm. I skos, skos, skos. Bez skosa tam nie polecę. Nie, nie dam rady zdobyć tej truskawki inaczej. Okej. Dobra, jest truskaweczka, także to zdobyte i dostajemy takie wybicie. Na razie nie jest ciężko. Znaczy, oczywiście kilka razy zginęliśmy, ale... Ee, ale był, jest całkiem, całkiem znośnie, jeśli o to chodzi. pięćset metrów, no proszę. No nie! Dobra. No okej. Tu możemy sobie podejrzeć. To jest, jest kawałek do przejścia i umiejętności będą obniżać nam, przesuwać wszystko. No dobra. To przy, musi być do góry. Dane. Nie. Hmm. Ua. Ua. Dobra. Kolejne, tylko teraz będziemy patrzeć do góry. I tak, tu możemy sobie podskoczyć jakoś. Tu będzie ciężej, jeżeli bym chciał tą truskawkę, ale jest do zdobycia. I ogólnie tędy będzie się szło. Po truskawkę jest tak jakby droga dookoła. Okej.
Hmm. O, ale nie jest trudna ta truskawka do ogarnięcia. Jeżeli tylko złapiemy się z powrotem. Zdobyłem? Nie, trzeba przejść z nią jakiś kawałek. Jest tak. Dwa razy w prawo i później od razu do góry trzeba się udawać. Trzeba szybko reagować i do... I dokładnie przede wszystkim, bo wystarczy, że gdzieś tam źle odchylimy gajgę i po nas. O, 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 o. Okej. A nie złapałem się? Ja tam widziałem animację złapania się. Dobra, tu, tu. A, dobrze, że truskawkę wziąłem w ogóle. To jest to, po co idę tam i nie biorę tego. Okej. Dobra. I teraz jeszcze tu coś jest. Ohohoho! Kolego. Dobra, co tu jest? Po co tu idziemy? Tu idziemy po truskawkę na samej górze, a po drugiej stronie co jest? A po drugiej stronie taki... Nie! Ta. Dobra. Hmm. Gdzieś nie mogę e, użyć umiejętności. Bo muszę mieć ten jeden dodatkowy skok na samą górę. Okej.
Okej. Udało się. Teraz... Chyba nie tak. I tu muszę mieć. Dobra. Jest... Tak. Tak. I tak. I okej. Nie jest źle. Nie! Powinienem się wybić. Hmm. Trochę przekombinowałem. Teraz będzie... O. Pyk. Okej, ale przynajmniej jestem pewny, że kamyczki odnawiają moją staminę, jeśli chodzi o trzymanie się ścian, więc to jest tyle dobrego. No dobra, spadniemy, zginiemy. Trochę inaczej. Okej. Ale znowu wiecie, znowu coś przegapiłem, nie?
Znowu gdzieś coś przegapiłem z tego wszystkiego. Czy potrzebuję dwa skoki? Nie wiem. Jeżeli da radę tu przeskoczyć jednym skokiem, to tak, to tam są potrzebne dwa. Już mam jeden. Ale da radę przeskoczyć, więc na spokojnie. Kilka prób. Mm. Jeszcze później. Okej. Dobra. I truskawka kolejna. Także... Dobra. I znowu wyżej. No i ciekawe, ile teraz będzie metrów. W każdym bądź razie, co już... Nie wiem, czy dobrą stronę wybrałem, bo nie poszedłem tam w prawo w jednym miejscu i możliwe, że tam też były truskawki do zdobycia jakieś. No ale na razie tu trzy truskawki, przechodząc po prostu coraz dalej i dalej. Zastanawiam się, czy są dwie drogi, którymi trzeba się udać i w których... Um, i w których um, są te truskawki i trzeba dwukrotnie przejść, czy, czy nie? Czy po prostu mi się tak wydaje? Chodź. A gdyby zrobić... No właśnie, coś takiego. Troszeczkę okłamałem system. Ojej, nie, na dół najpierw. Najpierw na dół. Da. <laughs> Okej. Okay.
Okej. Coś na górze jest. Na pewno zgon po części. I co jeszcze? Hmm. Dobra, przesadziłem. Tu już za dużo daszy. Tylko tak. W każdą stronę coś jest, nie? Gdzie się nie udam, to jest jakaś droga. Tu po truskawkę się idzie. Ogólnie nie jest źle. Mm. Dobra, jest źle. Chyba o to chodzi. Okej, jest. Dobra, zginiemy. Jest tak, skos, trzeba przeskoczyć. Dobra, i teraz tu co? Ze skokami pewnie, nie? Dobra, to już mogę zginąć. Nie mam czym skoczyć dalej. Ale jest tak, ze skokiem. Ze skokiem. Okej. Okay. O, co? Co ja zrobiłem? Dlaczego? Dlaczego? Halo? Halo? To nie tak miało być. Tak też nie. Dobra, pod skosem. Tak. Tak.
Jeszcze wyżej. tysiąc pięćset metrów. I będziemy się żegnać na tych tysiąca pięciuset metrach, żeby resztę wspiąć się na kolejnym odcinku, który mam nadzieję, że też będzie się podobał, tak jak mam nadzieję, że ten wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, jeżeli chcecie być na bieżąco z moimi odcinkami. Nie tylko tej serii, ale i innych, które prowadzę na kanale. Także ja życzę wam miłego dnia, miłego wieczora, do usłyszenia. Cześć!